Cześć, witajcie w mojej nowej serii na kanale Miś testuje. Dzisiaj będzie z moim kolegą
Kamilem.
Schogetten Black and White. To chyba jest coś w stylu Oreo. Ja przez przypadek otworzyłem, bo zapomniałem, że miałem to otworzyć na nagraniu. Ale na szczęście nie zjedliśmy ani jednego kawałka. Czekolada kosztowała 3,50. No to dobrze. Jak już otworzymy czekoladę i będzie widać, to do Was wracamy. Dobrze, już jesteśmy. Tak wygląda kostka. Dobrze, ja będę pierwszy, a potem mój kolega Kamil. Dobrze. 3, 2, 1, 0. Smakuje jak Oreo, ale tak jak też jak guma balonowa. No, dla mnie to smakowało. Kamil, teraz ty kostkę. 3, 2, 1. I powiedz, jak to smakuje. Tak jak zwykłe Oreo? Czy jak?
Zwykłe Oreo. Jakaś polewa chyba tofi czy coś takiego.
Takie coś, nie? I taka lekki posmak gumy balonowej. No. Dobrze, to już wszystko w tym odcinku. I zaraz pojawi się kolejny odcinek z testowaniem. Zasubskrybuj mój kanał, łapkuj, komentuj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!